Witam serdecznie. Dzisiaj troszeczkę inna forma warsztatów online, a my dzisiaj dowiemy się czegoś więcej o tak zwanej street photo, czyli fotografii ulicznej. Mam nadzieję, że zaciekawi Was ta forma fotografii, więc zapraszam do materiału. Proszę. Mianem fotografii ulicznej określa się zdjęcie wykonane w mieście w sposób nieco przypominający fotoreportaż, acz reportażem nie będące. Street photo, bo tak je nazywamy, to zazwyczaj ulotne migawki rejestrujące chwile, szukające niezwykłości w codzienności, zapisujący decydujący moment, w którym z jakiegoś powodu wszystkie elementy kadru na ułamek sekundy zgrały się ze sobą, tworząc interesującą kompozycję, czasem zabawną, czasem smutną, kiedy indziej poruszającą lub dwuznaczną. To umiejętność naciśnięcia spustu migawki dokładnie w momencie, w którym przed oczami fotografia pojawi się idealny kadr. O wyczucie tej chwili, przewidzenie jej, a nie odnalezienie wśród setek ujęć wykonanych w trybie seryjnym. Fotografia uliczna jest więc trochę podobna do reportażu, ale w przeciwieństwie do niego nie relacjonuje jednego konkretnego wydarzenia, lecz wręcz uwiecznia niewydarzenia. A do tego działa w pojedynkę, to znaczy nie wymaga zestawu zdjęć, by przekazać sedno komunikatu. Pożądane cechy osoby zajmującej się fotografią uliczną to szybki refleks, cierpliwość i dar niewidzialności. No. A przynajmniej wtopienia się w tłum lub nie rzucania się w oczy. Zależy nam na tym, żeby fotografować świat, nie wpływając na przebieg wydarzeń. Szykujmy się na długie godziny i niewielki połów. Wędkowanie również wymaga zachowywania spokoju, a każda złowiona ryba jest osiągnięciem i wielkim wydarzeniem. Zupełnie jak udane zdjęcie w fotografii ulicznej. Tradycyjnie podkreślam, że nie ma obowiązku kurczowo trzymać się zasad, ponieważ liczy się przede wszystkim rezultat. Nierzadko fotografia uliczna wiąże się z długim oczekiwaniem na chwilę, w której we wcześniej wybranym kadrze wydarzy się coś ciekawego. No na przykład pojawi się efektownie wyglądająca postać lub ktoś po prostu dopełni kompozycję, wchodząc w odpowiedni fragment kadru. Pamiętajmy, że ćwiczymy dobre oko, refleks i szybkie podejmowanie decyzji. Dlatego nie strzelajmy na oślep w trybie seryjnym, licząc, że później coś się wybierze.
Nie bójmy się porażki. Fotografia uliczna to przede wszystkim porażki i zdjęcia, których nie udało się zrobić. Ale takie niezrobione zdjęcie uczy co najmniej tyle samo, co udana fotografia. Obserwujmy uważnie, spróbujmy przewidzieć przebieg wypadków, analizować ruchy aktorów przedstawienia. Jeśli zaangażujemy się w odpowiednim stopniu, wpadniemy w swoisty trans i poczujemy, że świat dookoła zwalnia, a my widzimy więcej niż zazwyczaj. Kochani, to tyle na dziś. Zapraszamy w przyszłym tygodniu, a dla Was oczywiście zadanie wykonanie serii zdjęć w stylu street photo. Czekamy na Wasze zdjęcia. Dziękujemy.